Byłam bardzo sfrustrowana tym, że Stewart mnie budzi każdej nocy swoim wierceniem i rzucaniem na łóżku. Nigdy by mi nie przyszło do głowy, że problem może stanowić rozkładana sofa.
Wcześniej spałam na zwykłym, normalnym materacu i pamiętam, że budziłam się sztywna i obolała, a to sprawiało, że poranki nie należały do najlepszych.
Budziłem się zmęczony, z jękiem. Marudny dreptałem do kuchni, żeby zrobić sobie kawę. Nie czułem się gotowy, żeby rozpocząć kolejny dzień.
Badania dowodzą, że połowa z nas nie jest zadowolona z jakości swojego snu. Po prostu źle się wysypiamy. Czy też masz ten problem? Jeśli tak, to nie czekaj ani chwili dłużej. Zmień swoje stare łóżko w ultrawygodną powierzchnię do spania. Bez wydawania fortuny. Oto materac nawierzchniowy nowej generacji Dormeo Renew Eucalyptus.
Odczuwam dużą różnicę w nocy i w ciągu dnia. Idę zmęczony spać i budzę się pełen energii, czuję się o wiele bardziej wypoczęty. Jestem dużo bardziej aktywny podczas dnia. Moja żona zauważyła efekty, no wiesz, nie przeszkadzam jej w nocy.
Czuję naprawdę dużą ulgę, ponieważ teraz idę do pracy rześka i gotowa, aby rozpocząć nowy dzień.
Dzięki dodatkowej warstwie, tej nakładce, mam uczucie, że mój materac został zaprojektowany specjalnie dla mnie. Stał się wygodny, bardzo elastyczny. Czuję, jak mnie komfortowo otula. Jestem zrelaksowana, dużo lepiej funkcjonuję, niż gdy spałam na samym normalnym, zwykłym materacu.
Dormeo Renew Eucalyptus to nowa, ulepszona generacja materacy nawierzchniowych, odpowiednia dla każdego. Gwarantujemy, że natychmiast odczujesz komfort lepszego snu na każdej powierzchni. Od dobrych materacy poprzez sofy czy rozkładane kanapy. Delikatnie otuli i podtrzyma twoje ciało, a kiedy będziesz wstawał, twoja partnerka nawet tego nie odczuje. Unowocześniliśmy Dormeo Renew Eucalyptus przez połączenie dwóch najlepszych materiałów, pianki z pamięcią kształtu oraz włókien Tencel. Pianka z pamięcią kształtu zagwarantuje twojemu ciału idealne podparcie i spokojny sen przez całą noc, a jedwabiście miękka powłoka Tencel z naturalnych włókien eukaliptusa zapewni doskonałą termoregulację. Podczas snu temperatura naszego ciała lekko wzrasta, a powłoka Tencel absorbuje ciepło i dzięki właściwościom termoregulacyjnym rozprowadza je na całej powierzchni materaca. Pomaga utrzymać prawidłową temperaturę, a to wpływa na prawidłową pracę serca i zapewnia spokojny sen przez całą noc. Spójrz na eksperyment z kamerą termowizyjną. Po lewej kolor czerwony oznacza, że ciało jest przegrzane. Osoba ta śpi na normalnym materacu. Po prawej przeważa kolor zielony. Widzimy osobę na materacu nawierzchniowym Dormeo Renew Eucalyptus, który zapewnia idealną temperaturę ciału podczas snu.
Podczas snu wzrasta temperatura naszego ciała, dlatego pocimy się w nocy. Powłoka Tencel natychmiast pochłania wilgoć z powierzchni skóry, sprawiając, że ciało jest suche. Unikamy przegrzania i pocenia się.
Jeśli wilgoć nie jest usunięta z powierzchni skóry, ciało będzie się przegrzewać, a to sprawia, że większość ludzi budzi się w nocy z tego powodu.
Nie budzę się już z lana potem. Materac jest bardzo lekki, przewiewny i doskonale utrzymuje prawidłową temperaturę. Już nie potrzebuję grubego, ciężkiego przykrycia, a to wszystko dzięki materacowi nawierzchniowemu. Uważam, że spełnia podwójną funkcję. Czy może i ty śpisz na twardej sofie, rozsuwanym tapczanie lub niewygodnym łóżku? Czy sprawia to, że czujesz się często niewyspany? Jeżeli tak, to proponujemy doskonałe rozwiązanie właśnie dla ciebie. Materac nawierzchniowy nowej generacji Dormeo Renew Eucalyptus. Teraz dostępny na raty już od 40 zł miesięcznie. Dormeo Renew Eucalyptus ma dwie wysokości, standardową 3,5 cm lub 6 cm, w celu dopasowania się do indywidualnych potrzeb i wygody. Dormeo Renew Eucalyptus występuje we wszystkich standardowych rozmiarach i nadaje się na każdą powierzchnię. Nie tylko błyskawicznie unowocześni każdą kanapę lub twarde łóżko. W prosty sposób może zmienić rozkładaną sofę w komfortowe miejsce do spania, a także stanowi wygodną, czystą i zdrową powierzchnię do spania dla gości. Dla pierwszych 500 osób, które zamówią Dormeo Renew Eucalyptus, mamy w prezencie anatomiczną poduszkę Dormeo.
Zadzwoń i zamów materac nawierzchniowy Dormeo Renew Eucalyptus i przekonaj się sam, dlaczego ten produkt jest hitem sprzedaży w telewizji. Nic nie ryzykujesz. Masz 15 dni na przetestowanie tego materaca we własnym domu. Zadzwoń do nas teraz i zamów materac nawierzchniowy Dormeo Renew Eucalyptus, a dostaniesz anatomiczną poduszkę Dormeo z pamięcią kształtu o wartości 99 zł w prezencie. Uwaga! Poduszka tylko dla pierwszych 500 klientów. Nawierzchniowy materac Dormeo Renew Eucalyptus może być Twój już od 369 zł lub na dogodne raty już od 40 zł 24 groszy miesięcznie. Odmień natychmiast jakość własnego snu dzięki Dormeo Renew Eucalyptus. Zadzwoń, zamów 22 51 25 444. Zazwyczaj budziłem się z jękiem. Dosyć silnym bólem w dolnej części pleców.
Moja pierwsza noc w akademiku nie była przyjemna. Dostałem dosyć cienki i nierówny materac. I jeszcze ta świadomość, że przed tobą spały na nim setki ludzi. Dlatego nigdy nie czułem się komfortowo, że to jest moje łóżko.
Spanie na twardej lub nierównej powierzchni może sprawiać, że budzisz się z bólem stawów lub pleców. Specjalna pianka z pamięcią kształtu w naszym innowacyjnym materacu nawierzchniowym Dormeo Renew Eucalyptus znacznie zmniejsza punkty nacisku. Idealnie podtrzymuje całe ciało. Dzięki temu ciężar ciała rozkłada się równomiernie na całej powierzchni, a to pomaga zapobiec bólowi pleców, barków i szyi. Ten materac dostosowuje się do mojego ciała, a nie moje ciało do materaca. A to robi ogromną różnicę w jakości mojego snu.
Pierwszą rzeczą, jaką zauważyłem natychmiast, kiedy położyłem się do łóżka, to ten rodzaj miękkości.
Poczułem się, jakby moje ciało zostało zanurzone w miękkiej i elastycznej przestrzeni. Pierwszy raz spałem na czymś takim. To rodzaj miłego i odprężającego uczucia. Powiem tak, ten materac jest idealny dla mnie.
Materac Dormeo Renew Eucalyptus wspomaga prawidłowy przepływ krwi i jest rekomendowany dla ludzi odczuwających ból pleców i stawów.
Ta specjalna pianka sprawia, że materac całkowicie dopasowuje się do kształtu ciała i kręgosłupa, a przez to równomiernie podtrzymuje i zmniejsza nacisk w punktach krytycznych. Dlatego też pozwala szybciej zregenerować się kręgosłupowi i zmniejsza w ten sposób ból pleców.
Od momentu, kiedy zaczęliśmy spać na materacu nawierzchniowym, wszystkie moje bóle zniknęły, więc czuję się świetnie od samego rana. Czuję się też zrelaksowana, wypoczęta, co jest naprawdę dla mnie najważniejszą rzeczą.
Czy marzysz o natychmiastowej przemianie niewygodnej sofy w komfortowe miejsce do snu? To jeszcze nigdy nie było takie proste. Dzięki materacowi nawierzchniowemu Dormeo Renew Eucalyptus dokonasz tego bez wysiłku i niewielkim kosztem, bez wymiany mebli. Spójrz na ten eksperyment. Umieściliśmy kieliszek z czerwonym winem na sofie bez naszego materaca i na której jest Dormeo Renew Eucalyptus i rzuciliśmy 6-kilogramową kulę do gry w kręgle. I spójrz, kieliszek z winem na sofie bez materaca przewrócił się. Ale teraz zobacz, co się dzieje na sofie z materacem nawierzchniowym. Uderzenie kuli zostało zamortyzowane. Wstrząsy nie przeniosły się dalej poza miejsce uderzenia. Kieliszek nie przewrócił się. Niesamowite! To jest dowód doskonałych właściwości tego materaca.
Kiedy kładę się w nocy na materacu nawierzchniowym, moje ciało od razu się wycisza. Stabilność i delikatność tego materaca pozwala mi całkowicie się zrelaksować i czuję się komfortowo. Doskonale wypoczywam każdej nocy.
Jeśli masz małe mieszkanie, możesz szybko schować Renew Eucalyptus w szafie i możesz bez problemu wziąć go ze sobą gdziekolwiek jedziesz, aby zapewnić sobie komfortowy i luksusowy sen na każdej powierzchni, szybko i łatwo.
Jest przenośny. Zabierasz go z sobą gdziekolwiek mieszkasz. Z akademika do mieszkania, do następnego akademika na kolejnym roku. Możesz go zwinąć. Jest lekki, poręczny.
Czy i ty śpisz na twardej sofie, rozsuwanym tapczanie lub niewygodnym łóżku? Czy sprawia to, że czujesz się często niewyspany? Jeżeli tak, to proponujemy doskonałe rozwiązanie właśnie dla Ciebie. Materac nawierzchniowy nowej generacji Dormeo Renew Eucalyptus. Teraz dostępny na raty już od 40 zł miesięcznie. Unowocześniliśmy Dormeo Renew Eucalyptus przez połączenie dwóch najlepszych materiałów: pianki z pamięcią kształtu oraz włókien Tencel. Pianka z pamięcią kształtu zagwarantuje Twojemu ciału idealne podparcie i spokojny sen przez całą noc. Zniweluje drgania, tak więc Twoja partnerka nawet nie zauważy, kiedy wstaniesz z łóżka, a materac powróci do swojego pierwotnego kształtu. Specjalna pianka z pamięcią kształtu idealnie podtrzymuje całe ciało.
Poszewka Tencel wykonana jest z wysokiej jakości włókien eukaliptusa. Jest delikatna i jedwabiście gładka. Działa jak druga skóra ze względu na właściwości termoregulacyjne. Ponadto powłoka Tencel ma doskonałe zdolności absorpcji wilgoci. Dzięki temu jest naturalnie hypoalergiczna i tworzy zdrową atmosferę do snu. Podczas snu temperatura naszego ciała lekko wzrasta, a powłoka Tencel dzięki właściwościom termoregulacyjnym wpływa na prawidłową pracę serca i zapewnia spokojny sen przez całą noc. Powłoka jest biodegradowalna i można ją prać w temperaturze 40 stopni.
To jest wspaniałe, że można prać tę powłokę. Kiedy tylko chcę, wrzucam ją do pralki i za chwilę mam świeży, pachnący materac.
Nie tylko błyskawicznie unowocześni każdą kanapę lub twarde łóżko, może również w prosty sposób odmienić rozkładaną sofę w komfortowe miejsce do spania, a także może stanowić wygodną, czystą i zdrową powierzchnię do spania dla gości. Jest to również idealne rozwiązanie do akademika, domków letniskowych, przyczep kempingowych i kamperów. Oto materac nawierzchniowy nowej generacji Dormeo Renew Eucalyptus. Możesz bez problemu wziąć go ze sobą gdziekolwiek jedziesz, aby zapewnić sobie komfortowy i luksusowy sen na każdej powierzchni. Szybko i łatwo. Dla pierwszych 500 osób, które zadzwonią do nas i zamówią Dormeo Renew Eucalyptus, mamy w prezencie anatomiczną poduszkę z pamięcią kształtu Dormeo o wartości 99 zł. Poduszka zapewnia komfortowe podparcie dla szyi i głowy.
Zadzwoń i zamów materac nawierzchniowy Dormeo Renew Eucalyptus i przekonaj się sam, dlaczego ten produkt jest hitem sprzedaży w telewizji. Nic nie ryzykujesz. Masz 15 dni na przetestowanie tego materaca we własnym domu. Zadzwoń do nas teraz i zamów materac nawierzchniowy Dormeo Renew Eucalyptus, a dostaniesz anatomiczną poduszkę Dormeo z pamięcią kształtu o wartości 99 zł w prezencie. Uwaga! Poduszka tylko dla pierwszych 500 klientów. Nawierzchniowy materac Dormeo Renew Eucalyptus może być Twój już od 369 zł lub na dogodne raty już od 40 zł 24 groszy miesięcznie. Odmień natychmiast jakość własnego snu dzięki Dormeo Renew Eucalyptus. Zadzwoń, zamów 22 51 25 444.